Właśnie tutaj przyszliśmy trochę do pieska. O, jak powywalał kości z tego. O, cały garnek wtrąbił samego rana.
Szanowni Państwo, kochani moi, tak piesek je ładnie, pięknie, nerko. Dostał cały garnek mięsa, kość.
No to ja mu przyniósł i podusił
Wojtek przyniósł, podusił
mięso, co przy...
swoimi rękoma.
Takie
A ja teraz będę sprzątać pod psa gówno, co piesek narobił, bo zawsze trzeba sprzątnąć odchody jego. I ja zawsze sprzątam pod psa gówno,
To zawsze ty wszystko robisz, ja cię ganiać. To ja nie będę nagrywał może takich rzeczy, co będziesz teraz znów się żalił na mnie?
bo ja jestem gównojadem. Dziękuję. I patrzcie, kto sprząta gówno pod psa.
A dobra,
Żeby nie mówiliście, że ja nie sprzątam.
to ja powiem, pokażę o pismo, że chcesz mnie wymeldować. To dobry ty jesteś człowiek. Ja się nie kłócę, ty zaczynasz się kłócić, że sprząta. Bo nałożyłeś buty, całe te, a ja przyszedłem nakarmić, to ja mam wszystko go. Ciężko, dużo do sprzątania, tak?
Nercio. Nercio.
O, i najadł się.
Troszkę, troszkę, troszkę. Troszkę tam.
To ile? To tyle szczotką całe te kilka ty. O, jak wcina.
Ale ty liniejesz na wiosnę. Liniejesz. Siedź
Bo to na zimę zawsze więcej włosów, a teraz te gubi te.
Gubisz te włosy swoje.
O ile całe. O, jaki zadowolony. Bo się najadł. Bo Wojtek przyniósł mu. O, dusił. Pokazywałem, dusiłem rękoma i wyniosłem. Tam leżał. O, i skończył, dobrze.
No, w butach wyszedłeś, całe te, bo zawsze wychodzisz. A co ja mam wychodzić? O, w klapkach wyszedłem i od razu mam. Ty w roboczych ubraniach. No i ogółem jest posprzątane, o, piesek jest najedzony z rana po 7 godzinie cały garnek zjadł.
Ner się nie kożucha.
On, ja non stop noszę mu jedzenie, a on narzeka, że on wyjdzie. Po te klucze ma od swoich komnat. A on do mnie zawsze narzeka, że on wszystko robi. No i ogółem chciałem, o, chciałem wszystkich was ludzi i mecenasów z Warszawy, Szprychę Czarną pozdrawiam, wszystkie kobiety cudowne i dzieciaków też pozdrawiam, którzy mnie oglądają i pójdą do szkoły uczyć się. Trzeba się uczyć, żeby mieć później jakąś wiedzę. No, dziękuję. Bo zaraz idę umyć się, muszę iść do opieki, porozmawiać z nimi. Są taki wielki, a on myśli, że opieka mu pieniądze zafunduje, że na remont całego mieszkania. Się zdziwi. To posesja prywatna, całe te, a on miał pieniądze, to nie umie zaoszczędzić. Już i tylko krzyczy, narzeka. No i dziękuję.